Cześć, dzień dobry, Michał Browar Gwarek. Dzięki wielkie za zakupienie naszego piwa, bo prawdopodobnie to ono skierowało Cię do tego materiału. Jakiego piwa? Dzisiaj chciałem Wam przedstawić nową serię piw. Tak jak na początku 2024 roku mówiliśmy, że chcemy warzyć więcej West Coastów, no ale przecież gdybyśmy warzyli tylko takie klasyczne West Coasty, mogłoby być to troszeczkę nudne. Dlatego też chcieliśmy odpalić serię, w której będziemy warzyć West Coasty, ale w różnych wariacjach na temat tego stylu. Czyli plan jest taki, żeby nawet warzyć bezalkoholowy West Coast, czy Black West Coast, Hazy West Coast. Zresztą takie rzeczy już robiliśmy i wiemy, że może to dobrze wyjść. Także seria West Coast Glory. Tutaj właśnie w tych filmach mogę Wam troszeczkę więcej powiedzieć, jaka była inspiracja, motywacja do każdej serii, do każdego piwa. West Coast Glory, czyli jakby no, chwała czy duma zachodniego wybrzeża, a dla nas tą dumą zachodniego wybrzeża, tym co nam się najbardziej kojarzy z zachodnim wybrzeżem USA, są to sekwoje. Tak jak w jednym z naszych piw, które jest w stałej ofercie, czyli Wybrzeże Olbrzymów, też West Coast. Tam to piwo nawiązuje w ogóle, czy etykietą, czy też chmieleniem, ogólnie do sekwoi. Tak tutaj chcielibyśmy w tej serii West Coast Glory każde piwo, żeby miało nawiązanie do jednej sekwoi, bo jak może wiecie, te sekwoje mają swoje nazwy, każda jest jakoś identyfikowana. No i właśnie każde piwo chcemy nazywać od imienia tej sekwoi. Zaczęliśmy od jednej z najbardziej znanych sekwoi, czyli Sentinel. Sentinel to jest strażnik, to jest no, strażnik, taki ochroniarz. To nie jest największa sekwoja, ale jedna z bardziej znanych, sekwoja, która zresztą tutaj na każdej puszce macie koordynaty współrzędne geograficzne, które jak sobie wpiszecie w Google Maps, właśnie pokaże Wam, gdzie ta sekwoja jest. I akurat ta sekwoja oczywiście to jest chyba Narodowy Park Olbrzymów. I tam właśnie przy samym muzeum tych gigantycznych drzew, naprzeciwko wejścia do tego muzeum rośnie ten Sentinel. Sentinel zaczęliśmy tę serię wariacji od Legit West Coast IPA. Dlaczego Legit? No chcieliśmy uwarzyć takiego prawilnego West Coasta, może nie oldschoolowego, ale troszeczkę też.
Takiego, w którym inspirowaliśmy się najlepszymi odpowiednikami właśnie browarów ze Stanów Zjednoczonych, które nam było dane w życiu pić. Dlatego też chmielenie mieszanką Amarillo, Eldorado, Citra i Simcoe, które daje bardzo, bardzo mocno owocowo, cytrusowo, ale nawet takie to dosyć słodkie tropiki gdzieś tam z jakąś żywicą. Czy tak rzeczywiście jest, to zaraz się okaże, ale taki był zamysł, tak nam się w głowie to urodziło. Także Sentinel jest to pierwsze piwo z tej serii West Coast IPA, Legit West Coast IPA, 15,1 Plato, 7,2 Alko, także dobrze odfermentowało. No i sprawdźmy, jak smakuje, jak pachnie. Taki był pomysł na to piwo. Oczywiście ja już piłem. W niektórych pewnie materiałach w social mediach mogliście już jakąś naszą krótką opinię o tym piwie poznać, bo zawsze się staramy podzielić w jakiejś rolce. No jak widzicie, wygląda jak rasowy West Coast, jest klarowne, praktycznie, praktycznie super klarowne. O, ja już czuję aromat. Czuję aromat i ten aromat rzeczywiście jest mocny. Oj, jest mocny i jest bardzo intensywny, mocny, lekko słodki, może nie same cytrusy, ale coś takiego bardziej słodkiego, jak jakieś może mango, jakiś ananas. Myślę, że tutaj zasługa duża Amarillo i Eldorado. Żywica leciutko, ale myślę, że w tej żywicy będzie więcej w smaku, ale aromat, powiem Wam, że no ja byłem od samego początku zadowolony tym aromatem. Tutaj nie jest jakiś hop rate 30 gramów na litr, bo tutaj jest standardowo około tych 18-20 gramów na litr chmielu, ale rzeczywiście bardzo dobrze pachnie. Goryczka króciutka jest. Można powiedzieć może, że za niska, ale kolejne łyki. Kolejne łyki na pewno tej goryczki dodają. No i jest goryczka, jest wytrawność, no tu nie ma wątpliwości, że to jest West Coast IPA, a w smaku właśnie też tak dosyć słodko, ale w tym sensie takim, wiecie, smak z aromatem, taką słodycz bardziej wyczuwam. Jest więcej tej żywicy, myślę, od Simcoe. Tutaj w ogóle na goryczkę poszło Simcoe też i na Whirlpool, więc no ta goryczka rzeczywiście jest czysta i krótka. No i świetne. Ja mówiłem o tym, że być może jest to najlepszy West Coast, jaki zrobiliśmy. Nie wiem, to już nie mnie oceniać, tylko Wam. Ale ja jestem naprawdę zadowolony i cieszę się, że pierwszy debiutant tej serii, czyli pierwsze piwo, które otwiera serię West Coast Glory, tak, w mojej opinii dobrze wyszło, ale najważniejsza jest Wasza opinia, dlatego proszę podzielcie się nią, co o tym piwie sądzicie, czy już zdążyliście się napić, czy zdążyliście znaleźć, bo jest dostępne szeroko zarówno w puszkach, jak i w kegach.
No i też planujemy, żeby było na tych pierwszych otwierających sezon festiwalach 2024 roku. Także taki to pomysł na tę serię. Obserwujcie, zobaczymy, jak się będzie rozwijać, co nam nasza nieomylna intuicja i wyobraźnia przyniesie i co będziemy chcieli w tej serii warzyć. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy próbowaliście i jak odbieracie ten West Coast do naszych innych West Coastów. No i ogólnie jak ta seria, nie? Czyli czy podoba Wam się ten pomysł z tymi sekwojami, z tymi współrzędnymi, nie? Że Gwarek bawi i uczy, nie tylko dając przyjemność picia piwa, mam nadzieję. Dziękuję, do zobaczenia, pa!